Marku, co robisz?
Patrzę na przyrosty subskrypcji na moim kanale. Widzowie dzisiaj bardzo ładnie wbijają subskrypcje.
No rzeczywiście, ale mieliśmy film nagrać.
Jaki?
Yy, mam zapisane w kalendarzu, że wyzwanie od widzów.
A to ma być jakieś konkretne wyzwanie, czy kilka propozycji?
No mogę ci przygotować kilka propozycji, jeżeli chcesz.
No okej, to dawaj. Ja nadal patrzę na suby. No.
Dobra, Marek, przygotowałem ci trzy propozycje. Pierwsza od widzów to jest e, kąpiel w lodowatej wodzie z lodowca.
Mm, nudne trochę.
Druga propozycja to jazda autobusem bez skafandra.
No, też taki średnie. To już kiedyś było zresztą.
Ale bez skafandra nie było.
No, ale nie chcę tego próbować. A trzecia?
A trzecia no to ocenianie ubogiego sklepu spożywczego, supermarketu w sumie takiego.
Masz coś jeszcze, czy to wszystko?
To wszystko.
No to w sumie to ocenianie sklepu mogłoby być ciekawe. A jakiś konkretny sklep, czy mam sobie wybrać?
Możesz sobie wybrać, jeżeli znajdziesz jakiś.
Jeden czy kilka? Jak to ma wyglądać? To powiedz dokładnie, o co chodzi.
No myślę, może, może być kilka, może być jeden, zobaczymy może, co? Bo po prostu masz ocenić ten sklep, czy podoba ci się, czy nie.
Okej, dobra, ocenianie sklepu może być ciekawe, także zrobiłem to.
No dobra.
Siema, jestem Marek. Dzisiaj wybiorę się do mało prestiżowego sklepu i spróbuję go ocenić. Co to jest za dźwięk, kamerzysta?
E, już.
O co chodzi? Czemu mi przerwałeś nagranie?
E, już, już, już Marek. Za czterdzieści osiem godzin, dokładnie od teraz, e, musisz wyjść na ulicę i pytać się ludzi, czy subskrybują kanał.
A, no tak. No to słuchajcie widzowie, bo za czterdzieści osiem godzin wyjdę i będę szukał osób, które subskrybują mój kanał. Jeżeli podejdę do kogoś i ten ktoś pokaże mi na telefonie, że subskrybuje mój kanał, to dostanie ode mnie pieniądze. Może to będzie dwieście, trzysta, a może nawet pięćset złotych. Zatem to jest już naprawdę ostatnia chwila, aby zasubskrybować mój kanał, jeżeli chcecie zgarnąć takie pieniądze. Pamiętajcie jednak, że nie będę jeździł tylko po ogromnych miastach. Będę również odwiedzał wsie, miasteczka i tak dalej. Więc naprawdę każdy ma szansę, aby mnie spotkać i dostać ode mnie pieniądze. Zatem na co czekasz? Zasubskrybuj mój kanał. Tutaj znajduje się czerwony przycisk. Wystarczy, że taki sam czerwony przycisk klikniesz tam na dole. To co, szofer, zaraz jedziemy.
No zaraz jedziemy.
Dobra, ale pamiętajcie widzowie, że jestem dosyć mocno wyczulony na mało prestiżowe rzeczy. Zatem moja ocena tego sklepu może znacząco odbiegać od oceny przeciętnego człowieka. Ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, także jesteśmy przed pierwszym sklepem i wejdziemy zaraz do niego.
Marek, ale lepiej to zdejmij.
Czemu?
Bo mogą nas wyrzucić po prostu ze sklepu.
A zarazki?
No to nie wiem, zrób wyjątek, no.
Serio?
No zrób ten wyjątek, bo jak mamy to nagrać, to lepiej, żebyś to zdjął.
Dobra, to mogę zdjąć kombinezon, ale w masce chyba zostanę.
Nie wiem, czy nie będzie się słabo słychać, wiesz?
Dobra, zobaczymy, okej?
Dobra.
To co? Raz kozie śmierć. Dawaj, wchodzimy. Słuchajcie, pierwsza alejka, jaka tutaj jest, to są przede wszystkim środki czystości. Musimy sprawdzić, czy rzeczywiście te środki czystości działają. Oferują w tym sklepie środki czystości, to powinni również zadbać o czystość tego sklepu. Na szczęście przygotowałem sobie tutaj białą rękawiczkę, dzięki czemu sprawdzę, czy w sklepie znajduje się kurz. Co to ma być? Jakieś naklejki poprzyklejane na podłogę? No wstyd. Środki czystości.
No zobaczcie. Ile tutaj jest syfu. Idę dalej i no co to ma być? Co to tutaj leży?
Nie wiem, jakiś syf, Marek.
Wiesz, co to może być?
No nie wiem, coś...
Słuchaj, jak chodzi ze mną po sklepach, to zdarzają się takie rzeczy?
No raczej nie.
No właśnie. Patrz, jak poprzewracane produkty. Tutaj w ogóle nierówno wszystko stoi. Tutaj tak samo, wszędzie wszystko jest nierówno.
Ale Marek, to klienci rozwalają.
No to trzeba po tych klientach poprawiać. Jak ja idę do ekskluzywnego sklepu, to za mną chodzi obsługa. Jak coś rozwalę, to od razu poprawiają. Może tutaj coś zwalę i zobaczymy, czy przyjdą. Załóżmy, że przewróciłem to coś. I co? Gdzie jest obsługa? Kto poprawi? Co to jest tak krzywo poukładane? No to trzeba ułożyć jeszcze raz. Dobra, bo już mi duszno od tej maski, a ona i tak w sumie nic nie daje. Tak się zarażę tym syfem i tak. Patrz. Skąd ja mam wiedzieć, co ile kosztuje?
No rozwalony Marek jest. Ale zobacz, jaki tu syf jest, to naprawdę jest syf.
No. Masakra. Tutaj, patrz, proszek się wysypał. Jak, jak oni mogą tak robić? Co to ma być? To się nazywa sklep? Patrzcie, co tutaj leży. Pół butelki wody. No. Patrząc na to, to się zastanawiam, czy to jest śmietnik, czy jednak sklep. Jeszcze jest jedna kwestia, bo się zastanawiam, jaka jest waluta tych produktów. Czy to jest dwanaście złotych, czy dwanaście euro. Jak myślisz, ile to jest?
Nie no, złotówki. No, no masz nawet tutaj. Zły. A euro?
Ale to może jakiś przerobiony skrót.
No złotówki. A co?
Może złote euro. Bo to jest tak tanie?
To jest sklep dla ludzi raczej, którzy nie mają dużo pieniędzy.
Na przykład jak ta pani?
No na przykład jak ta pani.
Ja się pytam, dlaczego tutaj stoi wózek albo ze zużytym, albo nierozładowanym towarem. No nie wiem, takie coś w ogóle nie powinno mieć miejsca. Ale jak ja mam tędy przejść? Przecież to jest za małe przejście, to nawet metra nie ma. Trzeba to stąd usunąć. Ja się obawiam, że jak chodzę po tej podłodze, później będę musiał wyrzucić buty. Tak to zrobię, ale będą brudne. Czas na kolejny test białej rękawiczki. Zobaczcie, że jest teraz biała. Ale syf. Ja nie wierzę. Ty to widzisz?
No widzę, no brudne.
Przecież to jest jakaś masakra. No ja dopiero to zauważyłem. Co, tutaj ktoś się zżygał? O co chodzi? Co to ma być?
Nie wiem, Marek, brudna jest, coś się wylało.
Ktoś może sobie wziąć taką bułkę, dotknąć ją, a później ją ktoś ma kupić? Przecież to jest skandal. To jest po prostu skandal. Ja nie wierzę w to, co widzę. Gdzie są panie w białych rękawiczkach, które nakładają to pieczywo? No to jest po prostu, mówię, skandal. Co to ma być? O co chodzi w tym sklepie? Czemu oni to postawili na środku?
No wyrzucają te kartony, wiesz, Marek? Znaczy powinni to posprzątać, nie?
No to...
Ale nie wiem, dlaczego tego nie robią. Może dlatego, że mało płacą i ludziom się nie chce robić, wiesz?
Jak myślisz, ile?
Nie wiem, trzy tysiące? Pewnie w takim sklepie?
A co to jest? Tak sobie postawili to? A takie rzeczy przypadkiem nie powinny być na magazynie czy gdzieś, a nie na sklepie? Masakra. Zobaczmy teraz, jak wyglądają jajka. Pierwsze lepsze opakowanie, a jajka są pęknięte.
No rzeczywiście.
Ty to widzisz?
No widzę, no. Ale to nie powinni czegoś takiego sprzedawać. No tak.
Czy to trzeba iść do Rzecznika Praw Konsumenta? To skandal. Jak tak można? Patrz na to. Co oni tutaj sprzedają, połówkę soku? Może dlatego jest tak tanio. A tutaj to już chamstwo.
A to chyba ktoś się napił, wiesz? I to odłożył po prostu.
No nie wiem, ale to już jest chamstwo, że obsługa w ogóle nie reaguje na takie coś. Może dlatego są niskie ceny, bo po prostu wszyscy mają świadomość, że te produkty są uszkodzone.
Może nie o tyle co uszkodzone, ale niskiej jakości. I brak dobrej obsługi, wiesz, Marek?
O, promocja. Co tutaj też pół soku? No a jak?
Bez kitu, Marek? Pół soku?
No pół soku jest.
Pokaż.
Zobacz.
Ty bez jaj, jest pół soku. O co tutaj chodzi?
To jest dla mnie jakiś jeden wielki żart. Ty, patrz na to. Co to ma być? Degustacja? Otwarte chrupki.
Bez jaj. Czekaj, spróbuję sobie.
Nie, zostaw to! Jak się czymś zarazisz?
No już zjadłem. No dobra, chrupki.
Kogo ja wezmę na kamerzystę?
No nic mi się nie stanie, Marek.
Czekaj, po karetkę dzwonię.
Dobra, bez jaj, wszystko w porządku. Marek, widzisz to?
Co? O ja, otwarty jogurt.
Ja też coś zauważyłem, nie? Ale nie, to ten sklep to jest przegięcie. To nawet ja z takim sklepem się dał, albo po prostu na to uwagi nie zwracałem, nie?
To jest masakra.
Jak chodziłem do takiego sklepu, to widocznie na to uwagi nie zwracałem.
Zobacz. Rozwalają sobie takie coś na środku i co? Patrz, tam karton leży. Po tym, co zobaczyłem, to ten karton to w sumie nic. Folia porozrzucana. No ale słuchajcie, sprzedają w tym sklepie pół soku, także czego możemy oczekiwać? Także taki karton. Na samym początku myślałem, że to jest coś niedopuszczalnego, ale jak widać w ubogich sklepach to jest standardem. Jedzenie nie jest zapakowane i jest narażone na zarazki, no. W sklepie oferują nam używane i oplute kosmetyki.
Gdzie jest oplute?
No tutaj, widzisz ślinę? Jeszcze świeże.
To jest ślina?
No tak, a co to ma być?
Nie, no coś jest, ale czy to, to jest ślina?
Nie wiem, co to jest, może to jest woda, może ślina, wygląda, jakby było oplute co najmniej. A do tego mamy w bonusie tutaj używaną maskarę.
Używana jest?
No zobacz, otwarte.
A rzeczywiście jest otwarta. Przybliżę wam, żebyście widzieli. Rzeczywiście jest otwarta.
Nadgryziona i zgniła marchewka. Skandal. Czemu najdroższy alkohol w tym sklepie kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych?
Znaczy no whisky jest, ale z win to jest najtańszy, nie?
Ale to nie widziałem nawet whisky.
A gdzieś muszą być, wiesz, chyba.
Ale pięćdziesiąt dziewięć złotych za wino? A tutaj spotykają się menele, piją trochę i zostawiają. No ile piw mają do wyboru.
No słuchaj, strasznie mi niedobrze po tym sklepie. Chyba mam gorączkę, no zaraziłem się jakimiś zarazkami tam. Weź mnie zabierz do jakiegoś lekarza.
No Marek, rzeczywiście tam nie było jakoś mega ekskluzywnie, ale naprawdę się źle się czujesz?
No naprawdę, weź mnie zabierz do mojego prywatnego lekarza, wiesz gdzie jest.
No dobra, to zaraz zawrócę, po to poczekaj, stanę.
Jedź.
Ale chyba powinieneś pożegnać się z widzami, co?
No okej. Dobra widzowie, jeżeli jesteście tak mocno wyczuleni na mało prestiżowe rzeczy jak ja, to nie próbujcie chodzić do takich sklepów, bo będziecie później tak źle się czuli. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji, bo już niedługo nagrywam film, w którym będę pytał się was, czy subskrybujecie mój kanał. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.
Kierunek lekarz?
No, szybko.